Od linii środkowej w tę stronę dwa tysiące trzynaście. Zegara rocznik dwa tysiące trzynaście, wszystkie zespoły się ustawiają, a od strony drugiej dwa tysiące czternaście.
Maciek?
Za moment rozpoczynamy ceremonię wręczania nagród. E, mamy już pana Adama Korola, przedstawiciela.
Maciek?
I za moment rozpoczniemy ceremonię wręczania nagród. Zaczniemy. Zapraszam już tutaj na podest. E, będziemy poruszali się w wyróżnieniach, w nagrodach specjalnych. Drużyna Fair Play zdobywcą. A ja już zapraszam tutaj najlepszego bramkarza turnieju, a jest nim Adam Konradiuk, Lechia Gdańsk. Adam, do zobaczenia na tym podium za jeszcze kilka minut. Czas przedstawić Państwu króla strzelców turnieju, kategoria dwa tysiące czternaście. To zawodnik zespołu K S Obudź Nadzieję, Innocenty Brzoskowski. I powiem Państwu, że to jest najbardziej zapracowany dzisiaj zawodnik, jeżeli chodzi o debiut. A my powiemy teraz, kto jest najlepszym zawodnikiem turnieju. Grający w zespole M F S Gdańsk, Maciej Malek.
Stań do zdjęcia. Stań do zdjęcia. Tam, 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 tam patrzymy, tu.